Dobra, no to zaczynamy. Paka za 7,5 tysiąca. No ale to będzie karta 80+. Bramkarz Brazylia, Ederson. 85 on ma. To w sumie spoko. A to wymienne. Ej, to ja sobie go opchnę. Za te 2000. Czy coś jeszcze tu jest? Nie, to reszta Quicksell idzie. Czy jakaś karta eventowa? Nie, no gdzie? 277+, no ajajaj. PP z Anglii, Premier League, West Ham, Bowen. 8-2 chyba ma. 8-3. No jest kocurem, jest. No ja na razie nie zagrałem to tylko w Rivalsach. 3 mecze? 5 mecze, 8 bramek, 3 asysty. Mówią, że żyje źle. I po krótkim. Boom, Ayoze, 1-0. Trochę groźnie było, ale wyszedłem z tego. No jest tu, Ayoze. Biegnij, biegnij tym marmuszem. Biegnij, pięknie. Wychodzisz? No to wychodź, wychodź. Dostań se dwójkę. Dostań se dwójeczkę. I pyk skrzydełko. I pyk mocno do środka. I zejdźmy sobie tu. I teraz cyk. Cyk. Aj. Brawo, Rejten. Dobra walka. Biegnij marmusz. Biegnij. Dajmy Rejten. I Driven. Aj. O. No to ciekawe było. Ciekawe, czy specjalnie to zrobił. Okej, co to jeszcze masz? O, Patri. Patri jest fajna. A nie, pokażesz przodu? Tak to myślę. O, Musiala. O, no kurde, mocny skład. Ale się... Kurwa, czasem się tą prawą gałką tak z dupy zamienia. Nie! Czemu nie trafiłeś tego? Czemu, czemu, czemu? Wydaje mi się, że z dwie brameczki już tutaj powinny siąść dla mnie. O, Musiala, trzeba uważać. Musiala jest kurewsko dobry. Dobre podanie, gol. Kurwa mać. No nie, no jak? No jak? Ja pierdolę. I on mi trafia takie coś, kurwa, bo pomiędzy nogami dostała podanie. 4-0. Ja pierdzielę. Jak ten mecz w ogóle nie obrazuje, znaczy ten wynik nie obrazuje w ogóle przebiegu tego meczu. No patrz, pyk, na skrzydło. Chociaż jedna, honorówka. O Jezu, ale czemu mi zagrała do Seger? O, no to akurat się wyjebałem po krótkim, dobra. No to zjebałem, to jest pierwsza bramka, którą normalnie strzelił. On trafił tego Musiale. Jaki śmieć. Skąd oni te karty trafiają? Liverpool też w dupę.
No pierdol się tym Garcią, kurwa, no nic mi nie wpadnie w tym meczu. Ja czy on miał w ogóle oczekiwane bramki? Ile on strzał w ogóle oddał? Nie, ten Garcia bronił wszystko mu w tym meczu. O, gol kolejny. Może teraz pójdzie nam lepiej. Kolo Muani Openda. Zrobienie kiedyś takiej karty, kiedyś klasa, teraz obciach. Uuu, tak jest Marmusz, tak jest, tak jest, tak jest. To mi się podoba, uwielbiam tego Stepovera, jest tak fajny. Mówię, że żyje źle. Pyk, pyk. Pyk, 0-1, pyk. Szlaczek, pyk. Pyk. I teraz tak. I pyk. I pyk! I pyk! On to zrobił! O, tiki taka, srakanaka. Może podać, albo teraz będzie walił. No nie trafiłem gol. Czy Konate jest dobrym stoperem? Jest dobry. Jednak nie. A, Konate Marionie normalnie piłkę wyjebał. Pod nogi. Dawaj tam na skrzydło. Pędź tą rightem, pyk. Pędź tym Marmuszem. Pędź, pędź, pędź. Pędzisz. Pędzisz? Zrób tak. I fineska. Ojeju, ojeju, ojeju. Spokojnie, spokojnie. Zwykły zwód. Czy dam jakieś porady, żeby szybko monety zdobyć? Chłopie, ja sam nie wiem, jak monety mam zdobywać w tej grze. Jak to wszystko niewymienne. Nagrody, chłopie, niewymienne. To wszystko jest niewymienne. Rivalsy. No jakieś tam informy potrafiłem też, nie wiem, z 2-3 informy, no to tam wiesz, zawsze 30 tysięcy. Wychodzisz? Przesunie się? Przesunął się, ale czekałem, czekałem, aż się przesunie. Czekałem. Więc tam jakoś, powiedzmy, fartownie tam jakoś, powiedzmy, zarobiłem te monety, ale to nie jest tak, że wiesz, trafiłem jakąś jedną dobrą kartę i mam monety. Tylko ja trafiłem tak kilka, kilka kart i to tak jakoś poszło. O, i wyszedł. 2,75 plus? Aj, ale bez walkoutu. Marmusz. Marmusz! Marmusz! Pieniądze! Pieniądze! Marmusz! Tak! Tak! Tak, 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 tak! Sprzedam wymiennego. Let's go! Let's go! Tak! Zajebiście. Monety. Monety. Boom, za 30k go sprzedam. Spróbowałbym takie coś. Właśnie jakoś nie pasuje mi, no ale kwestia indywidualna. Właśnie kurwa nie, pokaż mi, ile, jak ludzie oceniają tego Rodrigo. 134 w górę. No, ma cofniętego rozgrywającego na dwóch plusach, czyli tak naprawdę dla mnie to jest ni w dupę, ni w oko, no to w sumie on mi nie pasuje to.
To wy wiecie, kto pasowałby? Camavinga. Camavinga za dwie dyszki. O, bo Valverde, Jezu, Valverde chciałem strasznie. A tak? Po prostu Camavinga? No więc dobra, poleciał grind ostry, zrobiliśmy, patrz, patrz, ile tego jest paczek, chłopie, widzisz to? Widzisz, że to jest paczek? To wszystko zrobione zostało w rushu, więc otwieramy. Rzadki zawodnik 75+ plus i zaczynamy LP Brazylia. To była kobieta, co nie? A nie, to był Igor Paixão. No to teraz dwóch 75 plus. Nie ma walkoutu, nie ma. Fajnie, jakby był chociaż jeden walkout, to by było naprawdę zajebiście. Tutaj dostaniemy 81 kartę. Dobra, wyślę to do klubu. Oczywiście wszystko do klubu. Kolejna taka paka. I znowu 80 plus, SPD. Nic ciekawego. Nic ciekawego, to będzie Kessie. Tak właśnie myślałem, że to będzie Kessie. No to teraz rzadki 78 plus, ale no nic nie ma. Jeden zawodnik. Będzie to Otamendi. Otamendi, myślałem przez chwilę, że to będzie Lisandro Martinez. Ale to jest Otamendi i teraz otworzymy 2,78 plus. Zobaczmy, jakaś kobieta. Albo nie kobieta, po prostu bramkarz. Carnesecchi 8-4, spoko, może być overall. Teraz zobaczmy, co my tu mamy i chyba najlepszą, znaczy najgorszą z tych paczek jest 80 plus zawodnik. No i niestety, niestety nie ma tutaj walkoutu. Fred? Galata? Fred? Nie, Fred nie Galata. Gabriel Sara. No to 2,80 plus, mamy trzy takie paczki. Zaczynamy od Français Ligue. Nie wiem, nie mam pojęcia, szczerze, kto to jest. Pavard, ej, spoko. Pavard jest... Pavard jest w Marsylii? What? Kiedy on tam przyszedł? A ja szukałem, patrzyłem jego kartę tego w Interze i mówię, co? Nie ma go na rynku? Dziwne, co nie? A on jest w tym. W Marsylii, nie wiedziałem szczerze. O, Inform, o proszę. Ostatnia taka paka i nic, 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 a nic. Boże, Merino, Mikel Merino. No i zostały nam tak naprawdę cztery paczki. Rzadki zawodnik 81 plus. Nic. Ja pierdzielę. Ja naprawdę nic nie mogę trafić. Locatelli. Locatelli. Nie wiem, nie wiem. Ja mam zacząć wydawać pieniądze na tą grę, czy co? 2,81 plus, dawaj. No walkout, jeden. Proszę. Nie wiem. To będzie ten Pedro Gonzalez 8-3 i Svilar. No i zostały nam dwie paczki. Tyle grałem po takie coś. Zawodnik 82 plus. Jest walkout. Ale kobieta. Ale kobieta. Ale kobieta. Ewa Pajor. Ewa Pajor będzie jako zmienniczka. Ale czemu kobieta? Czemu te kobiety cały czas lecą? Newka jako zmienniczka. W. W.
Warta obecnie 15 tysięcy, więc no, będzie zmienniczką, jak już mówiłem. I teraz 2,82 plus, bez walkoutu. Bez walkoutu pomijam. Pomijam. Chce mi się płakać. Palacios i Kofej. A, no nic widzę. Może kiedyś się uda.